Cześć! Nazywam się Ola Słobodzian i robię HR, a to jest kolejny odcinek z cyklu Robię HR z kandydatem, który kieruję przede wszystkim do osób poszukujących pracy. Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam 5 wskazówek, w jaki sposób przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej, żeby po pierwsze była ona jak najbardziej efektywna, a po drugie, żeby troszkę zminimalizowała ten stres, jaki najczęściej odczuwamy, ponieważ umówmy się, rozmowa kwalifikacyjna może być wydarzeniem stresującym samym w sobie. No więc zaczynamy. Wskazówka numer 1 to jest to, żeby znać swoje CV. Ja wiem, że brzmi to bardzo banalnie, natomiast uwierzcie, że często podczas rozmów kwalifikacyjnych spotykam się z osobami, które nie do końca znają swoje CV. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, tak jak już wcześniej powiedziałam, że przez stres, który kandydat odczuwa na takiej rozmowie, może nam się wszystko pomieszać, możemy mieć pustkę w głowie. Biorę na to poprawkę. Natomiast warto jest wcześniej przeczytać sobie swoje CV łącznie z datami. Jeśli ktoś ma długą historię zatrudnienia, to rzeczywiście dokładne daty sprzed 10 czy 15 lat dość ciężko jest czasami zapamiętać. Natomiast jeśli rozmawiamy o okresie na przykład 2 lata wstecz, no to tutaj jeśli kandydat troszkę gubi się w zeznaniach, to jednak trochę budzi to mój niepokój, czy on rzeczywiście napisał w tym CV prawdę. Natomiast często zdarza się też tak, że swoje CV przygotowujemy kilka lat wcześniej, przez jakiś długi czas nie jest ono nam potrzebne, no i nagle musimy zmienić pracę i co robimy? Po prostu dopisujemy kolejną pozycję, ostatnią naszą pozycję, jeśli chodzi o stanowisko pracy i nie sprawdzamy tego, co było wcześniej. Po prostu zapominamy i później na rozmowie kwalifikacyjnej mogą wyjść pewne rzeczy, których wcale byśmy nie chcieli, żeby wyszło, bo po prostu nie będziemy potrafili odpowiedzieć na jakieś pytanie rekrutera. Jeśli dorzucimy do tego stres, to tutaj niestety może nam wyjść katastrofa. W związku z tym warto jest wcześniej, tak jak już powiedziałam, przeczytać swoje CV, zapoznać się dokładnie z datami, przypomnieć sobie, co robiliśmy w danych miejscach pracy i w ten sposób iść na rozmowę kwalifikacyjną. Druga wskazówka to jest przygotowanie opowieści o nas samych. Tu nie chodzi o to, żeby stworzyć jakąś historię zupełnie niestworzoną i nieprawdziwą na temat nas samych, ale żeby rzeczywiście w kolejności ułożyć sobie to, czym się zajmowaliśmy, to jakie jest nasze doświadczenie, jacy jesteśmy, w czym jesteśmy dobrzy, jakie są nasze mocne strony i nad czym lubimy, czym musimy jeszcze popracować. Tego typu prezentacja jest niezwykle istotna tak naprawdę nie tylko podczas rozmowy kwalifikacyjnej, ale podczas każdego spotkania, gdzie właśnie musimy się w jakiś sposób przedstawić. To często bywa stresujące i mam tutaj dla Was jedną wskazówkę, w jaki sposób można sobie z tym poradzić. Ja proponuję spróbować opowiedzieć taką historię sobie przed lustrem, ewentualnie komuś innemu. Dobrym sposobem jest też nagranie się. Później możemy siebie odsłuchać i ewentualnie skorygować nasze błędy. Co nam to daje? Przede wszystkim my oswajamy się ze swoim widokiem, ze swoim głosem. Dużo osób mówi mi, że nie lubi swojego głosu, nie lubi na siebie patrzeć, szczególnie właśnie w kamerze. W związku z tym to jest trochę wyjście poza strefę komfortu naszego, ale spowoduje to, że poczujemy się dużo pewniejsi właśnie w tej opowieści o sobie. No a po to idziemy na rozmowę kwalifikacyjną, żeby właśnie siebie przedstawić. W związku z tym warto sobie to wszystko przećwiczyć wcześniej. Na początku możecie zacząć od lustra, później zrobić sobie wideo, a na końcu jeszcze opowiedzieć to jakiejś bliskiej, życzliwej Wam osobie, która jednocześnie da Wam informację zwrotną. Trzecia wskazówka, którą dzisiaj dla Was przygotowałam, to jest to, żebyście przed każdą rozmową zastanowili się, jakie były Wasze sukcesy, jakie Wasze osiągnięcia, ale też z jakimi trudnymi sytuacjami spotkaliście się w dotychczasowej pracy. Mówiąc o sukcesach, wcale nie mam tutaj na myśli jakichś spektakularnych osiągnięć, natomiast oczywiście wszystko zależy to od stanowiska, jakie zajmowaliście i od możliwości, jakie mieliście na tym stanowisko. Dla jednych sukcesem będzie na przykład podniesienie sprzedaży o kilka procent, ale dla innej osoby może to być na przykład uporządkowanie jakiegoś procesu, który wcześniej był bardzo nieułożony, chaotyczny i przez to powodował wiele trudności w firmie. Tutaj chodzi o to, żeby pokazać, jakie są właśnie Wasze mocne strony, w jaki sposób pracujecie, co osiągnęliście, bo dzięki temu rekruter być może pomyśli sobie, że okej, będziecie w stanie też zrobić to w naszej firmie, więc jest to Wasz plus. Natomiast pytanie o sytuacje trudne w pracy pozwalają rekruterowi przynajmniej po części wnioskować o tym, w jaki sposób zachowujecie się w potencjalnie trudnych i stresujących sytuacjach, jaki jest Wasz tok myślenia. W związku z tym warto też opowiadać o tych rzeczach na konkretnych przykładach po to, żeby rekruter wiedział od razu, jak wyglądała sytuacja, co Wy zrobiliście, jakie były tego rezultaty i też przede wszystkim w jaki sposób sobie radzicie ze stresem. Warto, żeby te odpowiedzi były jak najbardziej wyczerpujące, wtedy rekruter nie będzie musiał dopytywać jeszcze o dodatkowe rzeczy. Tak więc każdy z nas pewnie przeżył jakąś trudną sytuację w pracy. Przypomnijcie ją sobie, bo jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że rekruter o takie sytuacje zapyta.
Czwarta wskazówka na dzisiaj jest taka, żeby przygotować się na temat firmy, a więc przeczytać co nieco o tej firmie. Mamy teraz bardzo dużo dostępnych informacji w internecie najczęściej, ale często informacje o firmach możemy znaleźć też w innych miejscach, czy to w telewizji, czy w radio. Przynajmniej sprawdźmy, czym dokładnie ta firma się zajmuje, w jakich obszarach działa, czy ta firma ma obszary zamiejscowe, bo to może się na przykład wiązać z tym, że będziemy mieć wyjazdy służbowe, a na przykład na to nie jesteśmy przygotowani. Czasami na stronach internetowych firm opisane są też dokładnie procesy rekrutacyjne, w jaki sposób one wyglądają. Z tym też warto się zapoznać, ponieważ to bezpośrednio Was dotyczy. Będziecie przygotowani ewentualnie na kolejne etapy i pozwoli Wam to mniej więcej dowiedzieć się, jaki może być okres rekrutacji. Dodatkowo warto poczytać o misjach, o misji firmy, o jej wartościach, o celach, jakie ma, ponieważ to jest też dla Was taka informacja, czy macie możliwość rozwoju w danej firmie, w jakim kierunku ta firma dąży i czy też wartości, które są w tej firmie, są zgodne z Waszymi wartościami. Jest to ważne pracować w miejscu, w którym czujemy się dobrze i w którym nie musimy robić czegoś, co nie jest zgodne z naszymi przekonaniami. Tak więc warto przeczytać coś więcej o firmie. Rekruter może też zadać takie pytanie, co Pan, Pani wie o naszej firmie. Dzięki temu macie już gotową odpowiedź. I piąta wskazówka, ostatnia, to jest taka, żebyście spisali sobie wszystkie pytania do rekrutera, jakie macie już w tej chwili w głowie. Kiedy jesteśmy już na rozmowie, po tej całej rozmowie, po tej całej być może dla niektórych stresującej sytuacji, wiele pytań umyka nam. Rekruter często zadaje pytanie o to, czy chcielibyśmy jeszcze o coś dopytać i wtedy zadajemy jedno, dwa pytania, później mamy pustkę w głowie, wychodzimy z rozmowy i pół godziny później myślimy sobie, no dobrze, nie zapytałam o to, nie zapytałam o to, a jeszcze nie wiem tego. I nagle nie wiemy, co mamy zrobić, bo są to dość istotne informacje, więc nie wiemy, czy mamy z powrotem się odezwać do rekrutera, czy może poczekać na jakikolwiek kontakt od niego. W takiej sytuacji oczywiście możemy odezwać się do rekrutera, na przykład w formie mailowej i dopisać te pytania, których zapomnieliśmy zadać w trakcie rozmowy. Natomiast warto wcześniej przygotować się już do tego, a więc warto spisać sobie te kwestie, które są dla nas istotne. Nie pytamy na przykład, mówię to z doświadczenia jako rekruter, kandydaci nie pytają mnie właśnie o wyjazdy służbowe, nie pytają mnie o to, w jaki sposób rozliczany jest samochód służbowy, jeśli taki jest dostępny. Nie pytają mnie na przykład o spotkania integracyjne, o wyjścia wspólne zespołowe. Nie pytają mnie o to, komu będą raportować bezpośrednio. Nie pytają mnie o tym, w jakim zespole będą pracować, jak ten zespół wygląda.
Tak więc to są pytania niezwykle istotne z perspektywy Waszej przyszłej pracy, a tak jak wspominałam, na rozmowie często nam to umyka, też nie mamy pewności, nie mamy takiego przekonania, czy możemy o to zapytać rekrutera, więc tak jak najbardziej pytajmy o takie rzeczy rekrutera. Jeśli rekruter czegoś nie wie, mam nadzieję, że <laughs> odpowie Wam, że po prostu się dowie i wróci do Was z odpowiedzią po rozmowie w niedługim czasie. Tak więc na dzisiaj to już wszystko. 5 wskazówek, które naprawdę pomogą przygotować się Wam do rozmowy kwalifikacyjnej. Za tydzień także pozostaniemy w temacie rozmowy kwalifikacyjnej, ale opowiem Wam, jakie metody rekruterzy stosują podczas rozmów kwalifikacyjnych, ale też zdradzę Wam jedną metodę, w jaki sposób konstruować odpowiedzi na pytania, żeby te odpowiedzi były jak najbardziej wyczerpujące, konkretne, pełne treści, a jednocześnie, żeby nie były bardzo długie. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału Robię HR na YouTubie. No i do zobaczenia za tydzień. Dobrego dnia. Cześć!